Po całym dniu spędzonym w tirze z kierowcą o ksywie Cheat Boy, w środku nocy docieramy do małego miasteczka dwadzieścia kilometrów od Lesoit. Dalej nie mamy już szans na łapanie autostopa. Przed nami dwadzieścia kilometrów w głąb buszu, drogami, którymi przejadą tylko motory. Jest to dla nas szok kulturowy, ponieważ wszyscy mijani ludzie to Masajowie. Praktycznie nie ma już tutaj ludności Suahili. Pakujemy się więc na motory i ruszamy w dzicz na spotkanie z Polką, która zamieszkała z Masajami.
Jesteśmy w jakiejś miejscowości pod Lesoit. Hotelik wygląda tak, zacznijmy od najważniejszego, czyli kibelek. Na narciarzu oczywiście. Tu jest prysznic, to oczywiście nie działa, trzeba się podmywać. Mój pokoik wygląda tak. Jest prąd, okno, które otworzyłem, ta moskitiera oczywiście nie działa. I tutaj są jakieś zwierzęta, kozy, śmierdzi strasznie. No i łóżko nie jest najlepszej higieny, tak bym to nazwał. Więc rozłożyłem śpiwór, niczym się nie przykrywałem, bo jest gorąco. A śpiwór służył jako prześcieradło. No idziemy dalej. Tu mnóstwo ludzi wiesza jakieś pranie. Maciek ma tu drugi swój pokój taki sam, ale zamknął, no to dobra. Koszt pięć tysięcy szylingów za łeba, czyli siedem złotych pięćdziesiąt groszy. No i tyle. Dobra cena. W takich warunkach musimy nocować.
A tak w ogóle wygląda życie pod moskitierą. O. I rzeczywiście było tak, że w nocy fruwały te komary dookoła, ale <laughs> nic mi nie mogły zrobić. Natomiast rano jak wstałem, rzuciły się wściekłe z zemsty. Włóczenie się po Afryce to jest naprawdę bardzo, bardzo wymęczająca historia. Człowiek po prostu jest z każdym dniem słabszy, coraz bardziej zblazowany i tak psychicznie jakoś zrujnowany, bo w ogóle jest inny świat, wszystko się odbywa po prostu zupełnie inaczej niż u nas. Podróżujemy skrajnie niskobudżetowo, bo robotę rzuciliśmy i ja, i Maciek. Mamy bardzo dużo czasu, ale nie mamy pieniędzy, więc wybieramy absolutnie najtańsze hostele. Idealnie w sumie byłoby spać pod namiotem, ale tu się generalnie nie da, nawet te hostele nie mają infrastruktury do tego. No za to jak weźmie się pokój, no to jest przynajmniej jakaś namiastka prysznica, łazienki i kibel. A namiot gdzieś tam w buszu w ogóle nie wchodzi w grę, no bo niebezpiecznie. Otworzyłem sobie tutaj to okienko, które jest obok. No i było w, był przewiew powietrza, wprawdzie śmierdziało tymi kozami, co tam, co tam są za tym oknem, ale jakoś mi to w ogóle nie przeszkadzało. Grunt, że nie waliło z kibla, który jest naprzeciwko. To jest taka historia, że wszyscy jeżdżą tymi motorkami. Nie ma tutaj tych tuk-tuków niestety. No i e, tymi motorkami jest naprawdę mega niebezpiecznie, jeszcze po tych dziurach i tak dalej. Ja pierniczę, co to będzie się działo. No do przejechania mamy z dwadzieścia kilometrów po tych właśnie rozpieprzonych drogach. Nie wiem, ile to zajmie godzin. No zobaczymy.
Mam wrażenie, że tu wszyscy żyją z podwożenia ludzi motorami po prostu. Idziemy szukać jakichś warzyw, ale nic nie ma. Tu jest Tomas.
Tomas jego kopany motor.
Tomas, któremu motor się psuje co chwilę, ale jedziemy, jedziemy do przodu. Tu kolejny warsztat po drodze. Chłopaki naprawiają. A łańcuch mu co chwilę spada. Pierdziele, najbardziej niebezpieczna rzecz, jaką chyba robię na tym wyjeździe. Tak mi się wydaje. Bez kasków, bez ochraniaczy. Po prostu jedziemy jak wariaci. I jak wrażenia?
Dobrze, tankujemy.
Opowiadaj.
Tankujemy!
Czy to jest bezpieczne?
Bardzo.
<laughs>
Mama mówiła, nie wsiadaj na motor.
Z obcymi. Widzę, że masz kask. I pasy bezpieczeństwa.
Wszystko jest zapięte.
Jesteśmy u Renaty. Cześć Renata.
Cześć!
No, póź...
Musimy to Ewie powiedzieć.
tak, później nagramy długi materiał, ale to jest pierwsze wejście, udało się dotrzeć. Jesteśmy tacy szczęśliwi. Jest rewelacyjnie.
Piękny, piękny przejazd był.
Tu jest po prostu tak piękne miejsce. Ona się tutaj zadomowiła. No i ten dom wygląda po europejsku. Ona to wszystko mówi, uczy ich, ogarnia. Będziemy nagrywać, ale na razie ogarniamy pierwszy jakiś taki szok. Masajowie tutaj chodzą w tych swoich tradycyjnych strojach. To nie jest jakaś turystyczna wioska masajska. To jest ich miejsce, gdzie oni żyją.
Mydło, którego tutaj nigdy nie brakuje.
Wiem. Mhm.
Jaka jest twoja historia? Skąd tu się wzięłaś w ogóle?
Wiesz co, ja przyjechałam na wakacje w styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego i na Zanzibarze potrzebowałam po prostu kogoś, kto mi pokaże wnętrze wyspy.
Aha.
A wiecie, inaczej się jeździ, bardzo dużo jeździłam na stopa po Europie sama. Potrafiłam jako siedemnastolatka przez dwa miesiące Skandynawię przejechać na stopa. Potrafiłam jeździć jako siedemnastolatka do Włoch, do Foggi na stopa, sama.
Mhm. To super. No.
Ale tu, w kraju jednak muzułmańskim, samotnej kobiecie,
Zauważyliśmy to.
zapytałam, z kim mogłabym pojechać w wyspę, bo jednak to jest muzułmańska, ja sama nie chcę. I ona mówi, a jest taki jeden Masaj spokojny, to on może...
Ten oto tutaj.
Tak jest, to on ci na pewno dobrze pokaże. I na plaży, jak wyszliśmy, to tylko nasza trójka i z pięćdziesięciu Masajów. I co chwilę każdy przychodzi, no i czy nie chcesz e, zobaczyć jego sklepu, kupić w Biedronce i tam ta wiadomo historia.
No wiadomo, normalna sprawa.
Ja mówię, Boże, zabiję, zamorduję, nie chcę niczego. I jak ten podszedł, był chyba ostatnim Masajem, to już powiedziałam, że mam oczy, I have eyes. No ale ta moja koleżanka Mariola zaczęła z nim coś tam, e, coś tam e, oglądać. Mnie kazali patrzeć sobie w oczy, ani się nie przejmować, ale nagle słyszę, że on fajnie rozmawia, że sprzedaje inaczej niż wszyscy inni.
Aha.
Że ma taki dryg, do sprze- a ja się zajmuje zawodowo sprzedażą.
No, no to od razu poznasz, nie?
Ja mówię, kurczę, ma chłopak robi to totalnie na flow, na fajnej
Tak, tak, tak.
I kupił cię.
tej.
Ja też mam radar na takie historie.
I słyszał, wiesz co, nie, tylko jak usłyszałam, że ta Mariola wybrała tam te jakieś dwie bransoletki od, i, o, tylko od niego, ale na końcu padł tekst, ale wiesz, ja nie mam teraz pieniędzy, przyjdź jutro.
No.
Ja sobie patrzę, zamorduję tą kobietę, jeszcze będę jutro z jakimś Masajem biegać po plaży, no chyba zwariowała, nie? Na drugi dzień żeśmy się umówiły z nim w odpowiednim miejscu, ten nie przyszedł. No i ja pierdzielę, no ja mówię, no myślałam, że Mariolę zamorduję.
Wiadomo, po afrykańsku.
No ale później się okazało, że czekam bardzo długo na...
No.
Znaczy, że oni tam walczą ze sobą, ja chcę zobaczyć sobie wyspę, gdzieś tam te rozmowy z Kamilą. Kamila mówi, że zna Masaja i że ona go poprosi, że przed przychodzi, tam mówię, to nie wierzę. Ten sam Masaj, co z tymi bransoletkami. Ja mówię, no i czy ze mną nie pojedzie? I zaczął ze mną jeździć na różne plaże, różne gdzieś tam części wyspy. No i raz patrzę, że dzwoni do niego i bardzo niechętnie mówił o rodzinie w ogóle.
Mhm.
Widziałam, że cały czas jest w jednym ubraniu. Nie wiedziałam wtedy, że w trakcie tych, tych, tych wyjazdów się dowiedziałam, że śpi w buszu, bo nie stać go na hotel, że nie ma ojca, stracił go jako bardzo młody chłopak, że ma kilka lat starszego brata, który też był na Zanzibarze, ale nie potrafi sprzedawać, boi się ludzi po prostu i zarabia siedemdziesiąt pięć dolarów miesięcznie, za które nie jest w stanie utrzymać rodziny.
Mhm. No.
W domu tylko siedem krów, śmierć głodowa, wiele dni bez jedzenia. Więc on się zdecydował, nie będąc nigdy wcześniej w szkole, nie pisząc, nie czytając, nie znając Swahili, nie znając angielskiego, zdecydował się na bardzo odważny krok, na wyjazd właśnie na Zanzibar. To była dla niego straszna podróż.
Aha.
Odchorował to, mówił o swoim płaczu, o łzach, o, o bardzo dużych emocjach, które go spotkały. Mówił o tym, jak go kilka razy okradziono. Widziałam, jak bardzo niefajnie traktuje go policja, jak psa, gorzej nawet jak psa. I w ten dzień później się okazało, że jak przyszedł nam sprzedać te bransoletki, to go właśnie wtedy wypuszczono z więzienia.
Gdzie siedział trzy dni, bo nie, z-, za to, że był na plaży, e, a nie miał pieniędzy, żeby się wykupić, tak?
Za nic.
Bo jakby dał łapówkę, e, to by wyszedł od razu, a że nie miał, to trzy dni przesiedział bez jedzenia.
Ale numer. No tak, łapówki, no dokładnie. A tym więzieniu przynajmniej go karmili jakoś, nic?
Nie, nie, nie dają wody, nie dają picia, nic i później tak.
Poważnie? Nawet jedzenie, wody nawet, nie tylko jedzenie.
Nie, nie. Nie, i po prostu wyszedł.
Ale dziadostwo.
No.
I, wy, i wyszedł na kolanach stamtąd, bo mu policja kazała na kolanach iść do buszu i mówili za nim jeszcze, że z buszu przyszedłeś, to do buszu spierdzielaj, nie? Więc ogromne poniżenie człowieka.
No.
Ja pier...
No masakra.
No, a on przyszedł na plażę uśmiechnięty i próbował sprzedać te bransoletki, będąc, jak ja to później skumałam, że on był trzy dni głodny i powiedział, nie ma problemu, przyjdę jutro z bransoletkami, a on później się okazało, że on nie mógł do nas przyjść, że on nas cały czas widział, tylko policja była na plaży i on nie mógł wyjść z powrotem na tą plażę.
W takim, w takiej sytuacji, no. No. No tak, żeby go znowu nie sfajtowali.
I on po prostu czekał, aż policja zejdzie, a my na tej plaży żeśmy czekały wkurzone, no bo gdzie on jest, nie?
Mhm.
Z pieniędzmi.
Mas.
Popatrz, jak punkt e, widzenia zależy od punktu siedzenia, nie?
I to się po prostu ja w tym momencie, o kurczę. No i później on mówił, jak żeśmy jeździli, Niangu, someone. E, i, i ten, i mm, jak jeździliśmy, to patrzę w ciągu jednego dnia bardzo dużo takich połączeń i on się widzę coraz bardziej stresuje. Ja mówię, kurczę, kto dzwoni? Ja mówię, że odbierz mi, to nie przeszkadza. A tak się umówiliśmy, on tak mnie poprosił, żebym mu nie wypłacała e, co, codziennie na tą stawkę, na którą się umówiliśmy, bo mówi, bo się boi, że mu policja zabierze albo że coś rozpuści, że on jak będzie miał całą kwotę, to on pójdzie i wyśle to pieniądze do domu mamie.
Tak. Biało.
A to się później okazało, że dzwoniła mama. E, no i tak, jak on był trzy dni w karcerze, nie wysyłał pieniędzy, później zanim ze mną zarobił, nie wysyłał, czyli to już była rodzina tydzień bez jedzenia i ta matka już do niego wydzwaniała, przyślij chociaż słonia, cokolwiek, bo my tu po prostu nie mamy co jeść.
Cokolwiek. No.
I on się bał odebrać, bo nie miał co matce powiedzieć. On jeszcze chciał te dwa, trzy dni przeczekać. I ja wtedy, jak to, jak to usłyszałam, to mówię, to chodź Niangu, to ja ci wypłacę z góry, ale ty mi obiecasz, że po prostu nie uciekniesz, że przyjdziesz jutro, że będziemy dalej jeździć po tej wyspie. No i wysłaliśmy dziesięć słoni, czyli sto tysięcy szylingów na worek ugali, tam na jakieś warzywa, olej do domu.
Mhm.
I wtedy ja wpadłam na pomysł, ponieważ mam tu bardzo duże zespoły, mam jedenaście tysięcy ludzi w, tylko w moich strukturach, które zbudowałam, właśnie takich sprzedażowych i wielu przyjaciół, którzy gdzieś tam są ba- bardzo pomocowi, to spytałam go, czy może mi przynieść jednak te swoje wszystkie bransoletki, że ja mu to sprzedam.
Mhm.
I on mi tego nie chciał przynieść, bo myślał, że będę chodzić po plaży i sprzedawać te bransoletki.
<laughs> A to sprzedaż przez internet i...
A ja po prostu, jak on to przyniósł, podzieliliśmy to tam na kilka kategorii cenowych, zrobiłam zdjęcia, wrzuciłam tam kilka postów na, na Facebooka z hashtagiem krowy dla Masajów i w ciągu czterech dni sprzedałam wszystko, co miał.
No.
Musieliśmy dokupić od innych Masai jeszcze inny towar.
Dobry sprzedawca, nie? Super.
No za dziesięć tysięcy złotych mu sprzedałam tego towaru.
System.
pięć milionów szylingów.
Wow, to ty... Ratunek dla, dla takiej wioski, nie?
No na to było, za to kupiliśmy czternaście krów, nie? I wtedy jak było, on przez dwa, rok czasu nie zarobił nawet na jedną.
Wow. Ha.
Więc no to jest taka, dla niego to było niewątpliwe. No i tak, dać mu te pieniądze, on jest dobry człowiek, Afryka szerzy, zaraz te pieniądze
Rozpuści.
Rozda.
No.
albo mu policja zabierze, go złapie, nie daj Boże, jeszcze go zostanie posądzony, że kogoś okradł, nie?
No tak.
A więc ja mówię, kurczę, no to jedziemy do wioski.
Taka kasa.
No i przebukowałam bilety do, do domu, do domu, tylko zadzwoniłam, powiedziałam, <laughs> że nie wracam, że jadę do Masajów kupować krowy.
Ja pierdzielę.
No i przyjechałam po prostu w nieznane tutaj na ląd.
Super.
Przygoda życia i zostałam.
Dzięki za spędzenie z nami kolejnego dnia w dzikiej Afryce. Na następny odcinek zapraszam Cię już w piątek, jak zwykle o osiemnastej. Nie zapomnij zasubować nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych przygód. I najważniejsze, Twój komentarz, łapka w górę i przekazanie odcinka dalej to paliwo rakietowe dla naszej wyprawy.